Cześć kochani! Dziś chcę Wam opowiedzieć o zabiegu SPA na stopy. Zbliża się okres, kiedy będziemy chciały coraz częściej nosić odkryte buty. Jak wszyscy wiedzą, teraz salony są pozamykane, nie możemy skorzystać z usług profesjonalistów. Nic straconego. Już Wam mówię, jak zadbać o stopy swoje czy swojego partnera w zaciszu domowym. Krok pierwszy jest to starcie naskórka ze stopy. Są różne szkoły, jak ścierać naskórek. Część osób ściera na sucho, część osób ściera na mokro. Jak większość z Was wie, ja ten krok zawsze, ale to zawsze robię na sucho. Tu z pomocą przyjdzie Wam tarka od TianDe. Ja tego kroku u mojego modela nie wykonywałam, dlatego że nie było takiej potrzeby. Gdy już zetrzecie naskórek, czas na krok drugi. Skracamy i delikatnie opiłowujemy kształt paznokcia. Pamiętajcie proszę, paznokcie obcinamy na kształt kwadratowy. Taki sposób zmniejsza ryzyko wrastania naszych paznokci. Czas na peeling enzymatyczny. Odrobinę produktu wylewamy na rękę, rozcieramy w obu dłoniach i wmasowujemy okrężnymi ruchami w stopę. Czynność tę wykonujemy około minutki, dwóch. W tym kroku pięknie widzimy, jak naskórek się złuszcza. Te wszystkie drobinki, które się pojawiają, to jest właśnie Wasz martwy naskórek. Gdy już wmasujecie cały peeling i stopa jest sucha, czas na przedostatni krok, krok czwarty. Jest to sól morska. Moją ulubienicą jest miodowa brzoskwinia od TianDe. Przepięknie pachnie. Produktem masujemy stopy około 2 minut. Sól zamyka warstwę rogową skóry. Właśnie w tym kroku dzieje się cała magia. Skóra dzięki soli jest bardzo, bardzo delikatna. Po wykonanym masażu solą czas na ostatni krok. Moczymy stopy w letniej wodzie tak około 10-15 minut. Gdy ten czas minie, osuszamy dokładnie stopy i nakładamy krem regeneracyjny z olejem węża. Zawijamy stopę folią spożywczą i mamy chwilę relaksu dla siebie. Wykorzystajmy ten czas na coś, co lubimy robić. Co daje nam folia? Produkt wniknie głębiej, skóra będzie bardziej miękka. Gdy macie nałożony krem i chcecie pomalować pazurki, to do dzieła. Ja mam stopę męską, więc krok malowania pomijam. Niestety. <laughs> Gdy czujecie, że stopa jest już prawie sucha, zdejmujemy folię, resztę produktów smarowujemy w stopę i gotowe. Dajcie koniecznie znać, jak poszło. Do usłyszenia.